Jesteśmy w osadzie Sławutowo. Moi mili, posłuchajcie opowieści o przygodach księcia Świętopełka. Opowieści, która została spisana przez Józefa Cejnowę w książce jego autorstwa Dobro zwycięży. Książę pomorski Świętopełk miał koło dzisiejszego miasta Świecia mocny gród. Stał on w okolicy, w której jeszcze miast nie było, tylko małe osady i wsie. Nad samą Wisłą ciągnęły się grzęzawiska, zalewy rzeczne i łąki. Tylko gdzieś na wysokim brzegu stały rybackie chaty. Rzeka żywiła, ryb była obfitość. Rzeka również łączyła. W górę i w dół płynęły nią tratwy, czółna, szkuty. Miała wielkie znaczenie w łączności między grodami i stronami kraju. Wisła służyła także Świętopełkowi. Często wyprawiał się nią do Gdańska, sam lub z całą drużyną. Bo w tamtych czasach książęta zmieniali miejsce swego pobytu, jeździli od grodu do grodu, a Świętopełk czynił to częściej od innych. Przebywając w grodzie w Świeciu, książę nieraz polował tak po jednej, jak i po drugiej stronie rzeki. Dawało mu to radość i siłę. Pewnego razu z paroma towarzyszami za długo zatrzymał się na przeciwległym brzegu rzeki. Zastał go tam wieczór, a miał jeszcze coś ważnego do zarządzenia w grodzie. Było już ciemno, kiedy z przybocznymi wsiadł do czółna. Wisła właśnie rozlała, wielka burza i ulewa nawiedziła jej lewe pobrzeże. Książę znał dobrze swoje włości, ale w dzień. W ciemną, pochmurną noc każdy by zresztą zabłądził. I tak się też zdarzyło. Hmm. Książę i ci, co mu towarzyszyli, znalazłszy się na rzece, nie wiedzieli, gdzie są. Wszędzie mrok, mgła, nigdzie światła. Płynęli z biegiem nurtu, to przybliżając się do brzegu, to oddalając. Nagle wpadli w wir, znak, że napiera na nich ostry nurt innej rzeki, rwący w poprzek.
Książę odezwał się do towarzyszy. Waszmoście, jesteśmy naprzeciw ujścia Czarnej. Musimy je przeciąć. Sternik, steruj na prawo. Tam za trzcinami brzeg. Za nim podmokły grunt. Musimy przezeń przejść, by dostać się na wyżynę. Gdzie jest nasz gród? Sternik zebrał się w sobie, naparł na ster. Czółno ruszyło w prawo i wtedy nurt Czarnej je przewrócił. Prąd porwał łódź, a książę i jego przyboczni znaleźli się w wodzie, która ich ogłuszyła. Szum nacierających na nich fal był przerażający. Machali jednak nogami, rękoma i płynęli, choć nie wiedzieli, gdzie płyną. Ciemność nocy w wodzie była jak ciemność trumny. Zaczęli wołać. Ratunku! Ratunku! Odzewu nie było. Głucha czerń połykała ich słowa. Ich wołania o pomoc słabły. Byli wycieńczeni. Odzież ciążyła im w wodzie, rwący prąd pchał do przodu. Nie wiedzieli, gdzie brzeg, pogubili się. Książę został sam. Nawoływał towarzyszy. Czasem skądś któryś się odezwał, coraz słabiej, słabiej, aż przestał ich w ogóle słyszeć. Widocznie się potopili, pomyślał. Ja jeszcze się trzymam, ale jak długo? Gdzie tu brzeg? Gdzie tu ten prawy brzeg? Nie tylko nic nie widział, ale i nic nie słyszał. Hmm, żadnego znaku czy dźwięku, który by wskazywał właściwy kierunek. Oglądał się na wszystkie strony. Wszędzie ciemność, czerń. Nagle, daleko, daleko, dostrzegł maleńkie światełko. Pomyślał, że to jakiś omam, ale nie. Światełko nie skakało, nie sunęło. Trwało w jednym miejscu. Światło, światło! Trzeba dotrzeć do niego! Zaszeptał i zaczął płynąć w jego stronę. Wstąpiła w niego nowa moc, uwielokrotniona nadzieją. Ciężko dysząc, dotarł wreszcie do twardego piasku. Wciągnął się na jego łachę, odsapnął, spojrzał za siebie i patrzcie, patrzcie! Rzeka zalśniła w księżycu, który odbijał się w jego falach. Książę podniósł wzrok w górę. Księżyc wyglądał zza chmur i śmiał się do niego. Coś takiego jeszcze go nigdy w życiu nie spotkało. Nigdy go nic tak nie ucieszyło. Światło, chociaż maleńkie, dalekie, ale zawsze ludzkie, a księżyc kolebiący się na falach boski.
To dobry znak, jestem uratowany, rzekł do siebie. Na razie jednak brało go zimno. Przecież był przemoknięty do ostatniego szwu. Potrzebował ciepła, suchej odzieży. Zaczął się oglądać za jakąś ścieżką. Wiedział, że nad rzeką są grzęzawiska, doły, w które mógłby wpaść. Jeszcze raz spojrzał na światełko i na dwa księżyce, ten w wodzie i ten na niebie. Prawdopodobnie te trzy znaki swego ocalenia zapamiętał na całe życie, bo postanowił, że postawi tu na brzegu wysokie wieże, na których jego ludzie będą palili ognie, aby nikt błądzący nocą po rzece nie utopił się. Jeszcze odpoczywał, wciąż dysząc ciężko. Oglądał się dookoła. Nagle dostrzegł światło większe od tego dalekiego. To światło się posuwało, zbliżało do rzeki. Czegoś szukało. Była to głownia, łuczywo albo szczapa smolna. Książę nie wiedział, czy to ktoś jego szuka, czy chodzi za jakąś zdobyczą. Wstał, chwycił krótki miecz, wiszący na pasie przy boku, aby w razie czego się obronić. Diabeł nie śpi, pomyślał. A i ludzie czasem są wilkami. Ale nie. Ten, co nadchodził, był człowiekiem starszym, pochylonym wiekiem. Podszedł do niego i go oświetlił. Poznał księcia. Zaraz rzucił się na kolana, przepraszając, że tak późno przybywa. Książę odpowiedział. Wstawaj, wstawaj, szybko, niemądry. Mnie nie twoja pokora potrzebna, ale pomoc prędko do chaty. Był to rybak, który niedaleko mieszkał. Dobrze znał wszystkie dróżki nad rzeką, więc teraz nie mogli zabłądzić. Wkrótce byli w checzy. W ciepłej izbie książę mógł się ugrzać, jako tako wysuszyć odzienie. Był głodny. Zerkał na ognisko. Żona rybaka, widząc to, szybko pobiegła do szopki, gdzie trzymała w skrzyni z wodą ryby, wybrała parę węgorzy. Po dobrej chwili książę się nimi raczył, jakby był domownikiem. Nigdy mi tak ryby nie smakowały, rzekł do siebie. Był już teraz spokojny. Wiedział, że rybak zaprowadzi go na wyżynę, gdzie znał już wszystkie drogi jak własną kieszeń. Zaczął rybaka pytać o grunty przyrzeczne. Chcę to zbudować wieżę, aby ogień płonący na niej ostrzegał płynących nocą przed wirami czarnej. My właśnie w nie wpadliśmy. Jej prąd jest bardzo mocny, wiruje jak zwariowany purtk. Szkoda moich przybocznych druhów, oj szkoda. Tylko ja się wydostałem, dodał cicho i ciągnął dalej.
Przy tej wieży postawię strażnika, latarnika, który będzie w nocy i w czasie mgły palił ognie, a rano je gasił. Co byś powiedział na to, gdybym tobie powierzył tę robotę? Zapytał rybaka. Jak dostaniesz dobrą zapłatę, to pewnie się zgodzisz. Rybak był już niemłody, spracowany, więc widziała mu się taka służba. Znowu chciał rzucić się przed księciem na kolana, ale Świętopełk na to nie zezwolił. W ten sposób wybawca księcia został pierwszym latarnikiem, który ostrzegał na Wiśle przed wirami czarnej wody. Wieża zaczęła przyciągać innych rybaków, potem kupców, najróżniejszych także chłopów, hodowców bydła i tak pomału zaczęło rosnąć miasto, które za swój herb obrało świecę i dwa księżyce. Ale że Wisła bywa czasami groźna, wylewa, mieszkańcy miasta z nad samego jej brzegu zaczęli się przenosić na wysoczyznę, bliżej grodu. Dlatego miasto Świecie jest dzisiaj na górze, a na dole pozostał tylko stary kościółek i kilka chat, w których opowieść o księciu Świętopełku można jeszcze dziś usłyszeć. Szczególnie w pochmurne noce, a także wówczas, gdy czarna woda zaczyna szumieć po ulewnych deszczach. Tak, moi drodzy, wyglądała wyprawa Świętopełka na wzburzonych falach Wisły.